Siema, siemaneczko widzowie, a w dzisiejszym odcineczku lecimy w kosmos.
Ja i Borsuk.
Dobra, siadaj.
Nie no dobra, poczekaj.
Siadaj, lecimy.
<laughs> Czekaj. Nie no, poczekaj, czekaj, czekaj. Możemy lecieć. Nie wiem, czy to tak dobrze, to tak wolno, jak się tak leci, bo tak trochę mnie przypiekają te silniki rakietowe.
Wygodnie wysiadło. Cieplutko, ale ci tyłek widać wolno.
Ło, co to jest?
O.
Yo, ale baza. Dobra, dobra, dobra.
No w ogóle zmienili trochę konfigurację, to już grałem sekundę, ale w kosmosie nie byłem, więc no.
No. Ej, dobra, co jest? Zmienili tutaj, normalnie nadal jest tutaj to coś, to się tu gdzie się da robić tego joba z tankiem. To obierzemy go sobie. To jest astronauci poszukiwani. Zapisz się w Centrum Kosmicznej Dżungli. Tomek jakiś... Co on gada? Dobra, dobra. Hej. Co myślisz o zostaniu astronautą wobbly? Uju, szkolenie na kosmicznego wobbly to najlepsze, co mnie spotkało. Jo, no możliwe. Zapisz się na prawko kosmicznej jazdy w tamtym budynku administracyjnym. Yo, trzeba za to zapłacić, a potem ukończyć kurs szkolenia astronauty.
Czekaj, zanim się zapiszemy, bo już skipnąłem, nie?
Ale to jest warte. No, dobra.
Tu nic nie ma. Czekaj, czekaj. Masz czapeczkę? Masz czapeczkę, dobra, chodź.
Czekaj.
Mam pomysł.
Będzie super. Tutaj coś jest. O kurde.
Wydaje mi się, że coś jest na górze, bo tutaj też jest jakaś platforma, czekaj.
Coś tu może być.
A jeśli tu jest jakiś... Tu jest pojazd! Człowieku, chodź!
Co? Jest? Znaleźliśmy już od razu coś? Jo.
Rakietowe auto!
O kurcze.
Dobra, nie testujemy tego w tym odcinku.
Jo. Tak, pokażemy wam to w następnym odcinku.
To będzie w kolejnym odcinku.
Jeżeli będzie, tylko fajnie by było.
Więc no. Teraz musimy zrobić licencję.
Jeżeli te filmy się wam podobają, to możecie zasubskrybować.
Idziemy ją kupić.
Nie musicie oczywiście, ale zachęcamy. <laughs> O, tutaj, aby użyć rakiety, musisz skończyć kurs szkolenia astronauty.
Co to za random? Montgomery, pierwszy łowiec.
Dobra, spoko. Tutaj jest jakaś rakieta. O kurde, ale fajna jest ta rakieta.
Jego podróż była krótka.
W sensie taka ciekawa.
Jego podróż była krótka i skończyło mu się paliwo.
I co tam trzeba robić? Ja wchodzę tylnym wejściem.
Musimy iść do tej drugiej tej.
<laughs> O kurde, jest tu... Czekaj, czekaj, muszę porozmawiać z tą babą. Znaczy, szkolenie astronautów.
To porozmawiaj.
Jo, będę może... No, czy ważnych astronautów... O nie, musimy się uczyć uszyć. Wziąć udział w konkursie. Opłata? Wtedy damy ci kartę jako szkolenia astronauty. Dobra, kupuję. Dziękuję za...
Nie czytam tych ludzi tutaj, nie chcę. Więc no. Ty rybka.
Wow, będę musiał zrobić kurs. Tutaj jest jakiś... Wow, Gerland Gometry, pierwszy wobbly w kosmosie.
Kurs, nas.
Wow, jego podróż była krótka i szybko skończyło mu się paliwo.
Czytałem, czytałem, mówiłem. <laughs> Myślę, że tobie też się nie będzie chciało czytać 4 łubli, bodajże. Nie umiem liczyć.
Poczekaj, nie, no, czytamy, czytamy.
Raz, dwa, trzy, pięć. Nie, nie będę...
Parker kosmiczny wobbly.
Tu jest ziomek, tu jest ziomek, ej, tu jest ziomek.
O kurde, o. Stopnie kosmiczne wobbly. Stworzyła wiele technologii programu kosmicznego, w tym bramy wskoczyły. Okej, spoczko. Poczekaj, ja chcę muszę jeszcze jednego.
Chodź.
A. Wykonanie niebezpiecznych testów grawitacyjnych na stacji kosmicznej, spoko.
Kosmiczny
Grill.
Grill, tak, <laughs> grill, super.
Gil.
A to nie jest...
Dobra, gil. Uuu, to jest gościu, nowy rekrut. Mam szczęście, właśnie odbywa się kurs. Wystarczy przejść przez te drzwi.
Gada, cześć. Usiądź i zaczniemy. Kurs nam się zaczyna.
O kurde, tutaj gościu będzie gadał. Cześć. Usiądź i zaczynajmy. Zaczniemy. Czekaj, czekaj, czekaj.
Chodź, gadamy.
O kurde, patrz jakie ten.
O tym chyba będzie na kursie.
Ło. Siadaj.
Skoro wszyscy siedzą, możemy zaczynać. To pierwszy etap szkolenia na astronautę. Podczas tego kursu dowiemy się, co jest potrzebne do badania kosmosu i jak nie odlecieć w przestrzeń i się nie zgubić. Zacznijmy od podstaw. A rakieta na zewnątrz podąża zaprogramowanym kursem na stację kosmiczną wobbly. Wystarczy więc wsiąść, zapiąć pasy i trzymać się mocno. Główne wyzwanie dla astronautów wobbly zaczyna się już w kosmosie. Rakieta wyląduje w porcie kosmicznej wobbly. Na miejscu od razu trzeba poradzić sobie z niską grawitacją i warunkami atmosferycznymi. Więc na tym skupimy się dzisiaj. Dookoła sali rozmieszczono 5 ekranów. Każdy z nich uczy czegoś ważnego o byciu astronautą. Pamiętaj, by zapoznać się z każdym z nich.
Powodzenia.
Powodzenia!
Dobra. Jo, co to jest? Hełm.
Dobra,
Dobra, hełm, hełm.
ja idę do hajsu.
Aby zabezpieczyć badać kosmos, każdy wobbly musi mieć na sobie hełm. Spoko. Hełm zapewni potrzeby potrzebne do przeżycia. Za każde zlecenie w kosmosie dostaniesz kosmiczne kredyty. To jedyna waluta, jaką przyjmują kosmiczne sklepy.
No niestety, bo...
Kosmiczni kredenci monitorują działanie wobbly w kosmosie. Pomaga zarządzać stacją kosmiczną. Zajmuje się sytuacjach awaryjnych.
A to nie jest cała mapa.
Pamiętaj poruszać się po zbadanych sektorach. Jeśli wlecisz na jakikolwiek podobny poza sektor, zwróć i poleć na stację kosmiczną. O, dobrze, dobrze, trzeba uważać.
Okej.
Wiele platform w kosmosie jest wyposażone w małe pola grawitacyjne. Sprawia to, że wobbly nie dryfują w kosmosie, kiedy na nich pracują. No, tak, to dobrze.
Dobra.
Chodźmy na egzamin.
Skończyliśmy, możemy iść dalej.
Spróbujemy napisać egzamin. Usiądź, kiedy zechcesz rozpocząć egzamin. Dobrze, no to siadamy. Ja sobie usiądę z tyłu. Ja nie będę ściągał, proszę pani. Ja tutaj jestem bardzo legitny, ale sobie usiądę z tyłu na wszelki wypadek. Dobrze. Pytanie pierwsze, co trzeba zawsze mieć na sobie w... Wydaje mi się...
Ciepły sweter.
Nie, nie.
<laughs>
Wydaje mi się, że okulary przeciwsłoneczne, bo tam światło jest ten. Ej, dobra. Ej, ej, ej.
No.
Ej, borsuk, borsuk, borsuk.
Wydaje mi się, że kosmiczni kadeci...
Ej, borsuk, borsuk.
Co tam?
Jakie jest odpowiedź na pierwsze pytanie?
Hełm!
A, dobra, spoko.
No drugie to kosmiczni kadeci.
Dobra już. O, dobra, dobra. Dzięki. Dobra. Pytanie trzecie. Jakiej waluty...
Trzy kredyty, dobra.
O kurde. O jejku. Kosmiczne kredyty.
Co robisz?
Dobra, dobra. Prawidłowa odpowiedź.
Lecę dalej w kosmos i lecę, że będzie okej. Zawracam i lecę z powrotem na stację, zostaję w miejscu i czekam na ratunek. Oczywiście, że zawracam i lecę z powrotem na stację. Dobrze, nauka nie poszła w las.
Co powstrzymuje Wobbly przed odlecieniem stacji kosmicznej?
Heh, tu jest dżungla, nie las.
Pola grawitacyjne. Ale jestem dobry.
To powstrzymuje Wobbly przed odleceniem ze stacji.
O kurde, ale jestem dobry.
Uuu.
Za chwilę będziesz astronautą.
Pola grawitacyjne.
Przez ty użyj windy, aby rozpocząć kolejny etap szkolenia?
Tak jest. Wielkie pola grawitacyjne.
Kolejny etap? Jak to kolejny? Nie. O kurde, coś tu jest.
Ja też wchodzę do windy, czekaj na mnie.
Jo, co to jest za hangar jakiś? Ło.
Bo tu nie były parkury. Uff, dobrze, to jeszcze nie parkury, bo...
Witaj w sali testów statków kosmicznych. Tutaj nauczysz się podstaw pilotażu statku.
Ja pierwszy...
W naszym symulatorze statku. To całkowicie bezpiecznie, obiecuję. <laughs> Eksplodowało tylko raz. I od tego czasu leczę się od... Nie mamy się czym martwić. Daj znać, kiedy...
Uwaga, zaczynam!
Jak ty to zacząłeś?
Musisz zaczekać, aż skończę. Okej, dajemy gazu. Włączamy booster! Uwaga! Ło! Patrz to! Ło! Okej.
C, się włącza silnik. Dobrze, dobrze. Wow.
A, nie!
Masz tęcz, użyj do... Okej, dobra.
Ja się nie obracam 3 sekundy.
Wow. Niu, wow.
Trzymam się! <laughs> Jest!
Tak jest, świetnie. O nie.
Trzymam
Okej, dobra, teraz włączyć tryb przyspieszenia, czyli dopalacz. Ło, ale mocno. Puh, sio. <laughs>
się. Idziemy, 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 idziemy. Dawaj, kaktusik.
O kurde, ej, jakieś drzwi. Zobaczymy, co będzie z tyłu.
Podejrzane drzwi, pewnie piwnica.
O!
Proszę nie parkour, żeby to nie było.
Cześć, witaj w ostatniej części.
Nie, to jest parkour.
W tej sali testujemy zachowanie niskiej grawitacji. Przed tobą trzy trasy. <laughs> No nie.
Na szczęście tylko trzy, uff. Musimy przerzucić piłkę w obręcz. To proste.
<laughs> To chyba proste. No nie wiem, czy to takie proste.
Dobra,
O, czy, to jest batoniki! Ja muszę kupić batoniki. Jeszcze! Ja głodny <laughs> będzie.
ja sobie wezmę batonika, dobra, idę.
<laughs> Dobra.
Ciekawe, czy batonik poleci. Batonik lewituje!
<laughs> To jest, będzie łatwy. Wczoraj pracowałem dostać się na górę. Dobra, spoko.
Dobra, zaczynam. Okej? O, tobie też się zrespiła. No to lecimy na górę. Dobra, na platformę. A!
Wow, ale niska grawitacja.
Znaczy na platformę. Musisz naciskać spację, musisz trzymać spację, że móc wysoko.
O kurde.
Wszystko jakby w takim powolnym tempie się dzieje.
Wrzucę tam batonik i kulę.
Teraz tylko trafić w obręcz.
Po co ci ten batonik?
Ło, świetnie, wierzę w ciebie.
Chodź. O! Gdzie jest pierwsza? O, tu jest pierwsza. A! No nie, nie trafiłem w pierwszą platformę.
Ło, to jest trudniejsze. Ej, to będzie trudne.
Hopa, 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 jedziemy, lecimy, lecimy.
Ojejku, ja chyba nie dam. Lecieć, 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 lecieć. Nie!
O, jestem! Żyję, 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 żyję. Au! Padamy! Nie! Wracaj, wracaj, nie!
Przygniotło mnie! Ej, bo się zbugowałem.
<laughs> Ja spadłem, nie! Nie wiem, czy z naszymi nie do końca umiejętnościami jest to możliwe.
Pomocy, zbugowałem się.
Czuć?
Ja muszę od początku.
Bro, jak mam to wyczuć?
O nie!
2,000 years later.
Musimy ukończyć kurs.
Dawaj, dawaj. Lecimy, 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 lecimy.
Wyjście!
Wyjście, wyjście, wyjście. Szybko, szybko, szybko. Jak najszybciej.
Go!
Bum, bum, bum.
Idziemy! Element do tej pani.
Wow! Gratulacje!
Gratulacje! Kończysz kurs szkolenia astronautów.
Wow!
To jest pełne kwalifikacje kosmiczne. Oto twoje kosmiczne pojazdy. Dobra, bla, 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 bla. Już nie słucham pani.
Skafander! Wow! Tam można już lecieć w kosmos. Wow, ale super.
Ty w kosmos.
Yo, masz już strój!
Ble.
Ale super!
Chodź, chodź, chodź szybko.
Ja...
Słuchajcie, widzowie, jest tak bliziutko. Lecimy w kosmos. Teraz. W tej chwili do rakiety. Tak. Tak. Wsiedliśmy. Startujemy. Jedziemy! Oboje! Let's go! Lecimy! I w górę!
Wow! Dobra. Lecimy.
Jest!
Wow! O!
Ale to jest wielkie.
Witamy, witamy. Mam nadzieję, że podróż była udana. Te rakiety ponownie się O, trzy główne części.
Lekko trzęsie, tak, trzęsie. Widzieliśmy wszystko w sekundach.
Port kosmiczny, centrum handlowe, hotel kosmiczny. W porcie kosmicznym się najwyższym pokładzie mostek kapitański.
Tak! Hotel, super! Dostaliśmy auto. Możesz polecieć nim na asteroidę górniczą, albo jeśli...
To koniec. Hotel.
Dostaliśmy autko! Ale dziwnie tutaj.
Dobra. To widzimy się w następnym odcinku. Dobra, widzowie, testujemy super fajny samochodzik, który odblokowaliśmy na początku odcinka.
Zobacz.
Dopalacz.
Kolejny.
Jo, ale to wow, dobra, to mocno do ten. I teraz. Wow, to...
Na plaży pojechał.
Ciekawe, czy podjadę pod górę. Dobra, lecimy, jedziemy. O, lecę! O, <laughs> pomocy! Pomocy, odlatuję! Nie!
Widzę, że jesteś
Żegnam!